Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcineczku newsów ze świata Grand Theft Auto. Oczywiście Grand Theft Auto 6 jest ciągle na celowniczku, jest na pierwszym miejscu. I słuchajcie, mam tutaj ciekawą informację dla was, ponieważ sam dyrektor generalny Take-Two Interactive, który zarządza Rockstarem, stwierdził, że jego jedna z franczyzobiorców, tak, no chodzi o Rockstara, tak, o Rockstara, dokładnie o GTA, serię Grand Theft Auto, seria ta jego zdaniem nie ma konkurencji. Podczas niedawnej tej dyskusji na takiej konferencji technologicznej dla mediów dyrektor właśnie generalny Strauss Zelnick podzielił się takim spostrzeżeniem na temat długo wyczekiwanej szóstej części Grand Theft Auto. On jakby stwierdził, że, czy bardziej podkreślił, że potencjał jego gry będzie tak duży, że nie, jak on to powiedział, nie ma sobie równych w branży, czyli jakby nie ma konkurencji. Powiedział on też, że te zmiany, które zaszły od tego czasu, od premiery ostatniej części, są na tyle duże względem nawet samego GTA 5, że mają się czego bać konkurenci. Jakby Zelnick zauważył, że w ciągu ostatniej dekady branża gier odnotowała gwałtowny rozwój. To jakby środowisko, które jest zdolne stwarzać jeszcze bardziej rozległe i ambitne gry, chociaż jego zdaniem jedynym konkurentem w momencie wydania, jak na przykład GTA 5, było Call of Duty, gra, która gdzieś tam mogła troszeczkę konkurować z tą serią. Dziś GTA jest najpopularniejszym jakby tutaj serwisem rozrywki, jak on to ujął, we wszystkich mediach. Inaczej, to jakby GTA jest na tyle dobrą grą, która sprzeda się w egzemplarze, w 200 milionach egzemplarzy, że jego zdaniem jest to jedna z raz, że najpopularniejszych tematów w mediach społecznościowych, jak i jedna z najpopularniejszych gier, jaka kiedykolwiek ujrzała światło dzienne. Nie najpopularniejsza, to miejcie na uwadze. Sam jakby tutaj dyrektor generalny jakby wyraził ekscytację po rekordowym zwiastunie samego GTA 6, które jego zdaniem stanowi mocny wskaźnik potencjału tego, jak gra, potencjału komercyjnego, czyli to, jak gra odniesie sukces po premierze. Podkreślił, że Rockstar Games jest wspierane zasobami Take-Two. Ciekawe w jakim względzie tu, czy pozytywnym, czy negatywnym, <laughs> ale nie o tym w tym odcineczku oczywiście. Jest dobrze przygotowana do dostarczenia gry, która spełni te wysokie oczekiwania fanów, jak i znawców branży. Jednym z kluczowych obserwacji Zelnicka była ewolucja natury krajobrazu, która ma być zauważalnie lepsza w momencie, która na przykład jego zdaniem w momencie GTA 5, jak miało swoją premierę, to na ten moment to było przełomowe i jego zdaniem oni też nie widzieli takiego potencjału w GTA Online na moment tego, jak widzą teraz. Teraz pytanie, czy chodzi o mikropłatności, czy możliwość stworzenia dobrej platformy do rozrywki, która zapełni dużej ilości fanów, czy tam bardziej graczy, no bo te gracze stanowią tu największą potęgę w tym segmencie. Czy po prostu to będzie na tyle dobra gra, że zapewni rozrywkę dla tych graczy? I jego zdaniem GTA 6 jeszcze lepiej wykorzysta ten potencjał. I teraz pytanie, czy chodzi im o to, że na przykład oni potrafią stworzyć mapę, która będzie domyślnie zoptymalizowana pod online, a fabuła będzie tylko dodatkiem, czy w którą stronę to będzie zmierzało, bo tu jakby on się dokładnie nie określił w tym temacie i tutaj można by było wiele dyskutować. Moim zdaniem mapa będzie przygotowana pod online, a fabuła będzie dodatkiem. Po tym, co zobaczyliśmy w GTA 5 w przypadku tego, jak bardzo rozwinęło się online. I oczywiście możliwe jest też fakt, iż online odniesie porażkę, w co wątpię, chociaż no, Red Dead Redemption Online dwójeczka no troszeczkę sobie nie poradziła z tym. No wiecie, jak się skończyła jakby ogólnie <laughs> przygoda online w Red Deadzie, także trzymam kciuki oczywiście za to, żeby się udało, ale trzeba też mieć nastawienie takie, że ten dobry kawałek chleba już się kończy i GTA Online 2 może być źle zrobione pod jakimiś względami, nie każdemu przypadnie do gustu. Ale zobaczymy. Tak jak to często piszecie w komentarzach, nie ma co oceniać tej gry, tego modułu przed premierą. Oczywiście to, co ja mówię w tych odcinkach, to są tylko i wyłącznie takie plotki, gdybania, domysły. Także tutaj <laughs> no nie ma co za bardzo gdzieś tam dalej brnąć w tym temacie, nie? Tutaj jeszcze prezes Take-Two odniósł się także do tej szerszej trendów w branży rozrywkowej. Wyjaśnił, że franczyzy, które odniosły sukces i rosną w siłę, mają większy potencjał na dłuższy rozwój niż gry, które są przeciętne, to one potem znikają gdzieś z rynku i już nikt nie pamięta po kilku tygodniach od premiery. No i on twierdzi oczywiście, że Grand Theft Auto jest na tyle jakby dynamiczną, kurczę, by to fajnie ująć, że dynamika branży gier na tyle dobrze wróży GTA 6, że on zakłada gigantyczny sukces i będzie to kolejna świetna część Grand Theft Auto, jak każde poprzednie. Oczywiście patrząc na przeszłość, no Zelnick jest bardzo pewny siebie, że Rockstar Games jest w stanie stworzyć niesamowitą, doskonałą grę wideo, którą będzie GTA 6 na przykład. No Red Dead też był bardzo dobrą gierką. Ja ogólnie będę grał niedługo na kanale. Całą fabułę będziemy przechodzić, także czekajcie na filmiki. <laughs> Będzie to pierwsze gameplaye po tak długiej przerwie na tym kanale.
I to była dobra gra, tylko po prostu online coś poszło nie tak, nie? Liczę na to, że Strauss się nie pomyli i ogólnie jego pewność siebie wynika z tego, no, że on jest w tej chwili sporą korporacją, jakby nie patrzeć, i wiele gigantów ma pod sobą, lepszych, gorszych, no są lepsze i gorsze gry, wiadomo, choć Rockstar słynie z tych dobrych raczej. Zresztą możecie dać opinię w komentarzach, co wy o tym sądzicie, może ja po prostu jestem w błędzie, jakby tutaj <laughs> jestem gdzieś się mylę, no ale chyba nie do końca, bo widać to po wynikach po prostu i o tym, jak długo gra żyje. A ogólnie gdzieś tam ciekawy temat pod koniec odcinka sobie jeszcze poruszymy, <laughs> także lecimy dalej. Co jeszcze dzisiaj chcę wam powiedzieć? Temat ogólnie wydania GTA 6 na PC poruszaliśmy w poprzednim odcinku. No i w sumie te tematy się dalej powtarzają, że Take-Two Interactive planuje wydać ogólnie finalnie, kurczę, to się tak nie może tak powiedzieć tego. Ogólnie wkrótce ma zostać ogłoszona premiera PC-owa po premierze, on stwierdził. Po prostu nie chcą oni wydawać gry niedokończonej. I na poprzednim odcinku napisaliście mi na temat optymalizacji, jak to wygląda i w sumie możecie mieć rację faktycznie. Ja mówię, ja się grami nie zajmuję jakby od strony technicznej aż tak mocno. To, że tam 3 mody zainstalowałem w życiu do jakichś gier, czy tam dwie graficzne, jedną gdzieś tam dodającą jakieś feature'y, żeby się lepiej bawić. Nie cheatowałem, to jest kluczowe. No to właśnie wydaje mi się, że warto poczekać. No i sam Zelnick nawet określił, że to wszystko będzie w odpowiednim czasie, bo jego gdzieś tam zdaniem, on by chciał, o tak można powiedzieć lepiej, firma chce zrobić tak, żeby wydać finalnie na komputery osobiste grę, bo stara się dotrzeć do graczy gdziekolwiek oni się znajdują. <laughs> Czy to chodzi o jakąś wersję na Nintendo Switcha, czy na mobilne? Zresztą mobilnie to możemy chwilę sobie tak pograć, bo gdzieś tam możemy sobie pada podpiąć pod telefon, kupić sobie gdzieś tam granie w chmurze. Nie wiem, Nvidia ma chyba, Xbox ma, no i normalnie gramy na naszym telefonie gdzieś tam zdalnie. No, na przykład ja korzystam na chwilę obecną z S24 Ultra, no jest dość duży ekranem. Lepiej by się pewnie grało na tablecie, jakiś iPad, chyba iPad byłby najlepszą opcją. Ewentualnie coś na Androidzie, jakieś Samsung Tabs i tak dalej. Tab, nie Tabs, Tab. To pewnie jeszcze lepiej by się grało, czy w ogóle laptop już na wypasie. No ale tutaj tak czasami trzeba iść na kompromis. No ogólnie gdzieś tam on faworyzuje wyłączność, nie faworyzuje wyłączności na konsolę, bo wierzy on, że nasza firma chce być tam, gdzie konsument i historycznie biorąc pod uwagę to, jak wydawaliśmy gry, ma to sens wszystko i zapewnia fanów, że brak ogłoszenia na PC nie jest niczym ostatecznym, po prostu na chwilę chcą to przemilczeć, aby finalnie później wydać kolejny dobry port na PC. Tak to idzie przetłumaczyć, co on powiedział mniej więcej. I jakby tutaj patrząc w historię, co już niejednokrotnie mówiłem, nawet GTA 5 na początku wyszło na Xboxy i na PlayStation, potem wyszło na następną generację, żeby finalnie zostało wydane na PC.
No, było to ile? 2 lata? 2013, 2015 była chyba premiera, czy 2016 była premiera na PC? Tych dat nie pamiętam, muszę zapisać w notatniku finalnie, żeby nie szukać potem na potrzeby odcinka za każdym razem. No tutaj gdzieś przełomowo było Red Dead Redemption, które zostało wydane po półtora roku na PC od premiery. Tłumaczyliście mi, że to nie wynika z trudności wydawania portów, tylko chyba od początku go budują. No tutaj ciężko się wypowiadać naprawdę, bo no mówię, nie chcę tu was okłamać za bardzo, a wiem, że wy się znacie, także po poprzednim odcinku za chwilę do tego dojdziemy, wyjaśnimy sobie, dlaczego tak jest. Wracając do tematu z poprzedniego odcinka na temat zwiastuna GTA 6, to w ogóle informacja podesłał Garfield, za to bardzo dziękuję. Jak wiecie, w nocy przed planowaną premierą pierwszego trailera GTA 6 internet obiegła informacja, że został on wykradziony i publikowany na nieoficjalnym koncie i cała jakby sytuacja wywołała spore poruszenie i zmusiła jakby zarząd Rockstara do wypuszczenia zapowiedzi gry znacznie wcześniej niż było to planowane, co wszystkich zaskoczyło. No i teraz jakby poznaliśmy te szczegóły na temat większej informacji, dlaczego tak się stało. Fakt faktem, że Rockstar, że wypuszczenie trailera spowodowało rekord oglądalności i na ten moment ma on prawie 200 milionów wyświetleń na serwisie YouTube. Jednak nie wszyscy wiedzą, że ta premiera miała być troszeczkę inaczej miała wyglądać. No i jak tam nas informują portale zajmujące się GTA 6, użytkownik odpowiedzialny za przeciek zwiastuna GTA 6 no jest przez cyberprzestępcą, jest znany w serwisach społecznościowych, że już nie, bo został zbanowany ogólnie, dziś jakby troszeczkę ucichł o nim ślad. Teraz nie wiem, czy dobrze go wymówię, Skenkir, o ile dobrze mówię, jak nie, to sorry. On ogólnie wykupił nielegalny dostęp do panelu administracyjnego Rockstar Games na YouTube, gdzie film był jakby na <laughs> tym serwisie jako prywatny i czekał na swoją premierę. W ogóle jak to dowiedziałem się tej informacji, że wykupił dostęp do panelu administracyjnego na Google, to moje pytanie pierwsze, jakie się rodzi, jak do tego doszło? Czyli Google ma jakieś spore luki gdzieś w zabezpieczeniach, czy nawet sam YouTube? Straszne. No ale o tym mówiłem w poprzednim odcinku, że to jest jakieś moim zdaniem nieporozumienie i niby Google z YouTube'em gdzieś tam pracują nad tym, żeby to się więcej nie powtórzyło i z pewnością no to się stało, tak? I już tego nikt nie odwróci i to jest trochę przykre dla takiej wielkiej firmy się wydaje, no ale ach, straszne. A co ciekawe, w ogóle wspomniany wcześniej cyberprzestępca zapowiadał już wcześniej na platformie Telegram, że jest on w posiadaniu trailera. Jako dowód pokazał on również, że sama gra będzie miała premierę w 2025 roku. Jak finalnie się potem okazało, faktycznie tak to miało być, że na któryś moment 2025 zdaniem trailera to będzie w tym momencie pojawiało się, nie? Także co też mogę fajnego powiedzieć na temat tego wycieku?
Wiemy też na przykład, że podobna sytuacja miała w przypadku gdzieś tam informacji na temat gier z Nintendo z 2017, gdzie za tym stał pracownik Google'a, który korzystał gdzieś tam z konta administracyjnego w celu uzyskania dostępu do nieopublikowanych treści i je ujawniał. Kurczę, no nie fajnie, że tak robią, bo mimo wszystko to powoduje niepotrzebne stres ze strony deweloperów. My też jakby czekamy, wiecie, na przykład czekałem ten zwiastun po pracy, przyjdę i zobaczę, nie? Ale jakby obudziłem się rano, on już był. Kurczę, no to też psuje taki smaczek trochę z tych wszystkiego, chociaż moim zdaniem oczywiście, nie? No a jakby to, że <laughs> zobaczymy zwiastun wcześniej, no to no niestety to tak średnio, moim zdaniem, średnio. Ale nie będziemy też się tym jakoś mocno zajmować, bo tam ogólnie YouTube stwierdził finalnie, że to był atak na jego serwery i to nie żaden pracownik, tylko ktoś z zewnątrz ukradł te dane i to tak nie może być, nie będą nad tym pracować. No i to gdzieś tam wiecie, jak to potem się te potężne korporacje tłumaczą, że to nie ich wina, nie? Tak ciekawostka jeszcze oczywiście, że chodzi o zwiastun GTA 6. No był on prawdziwym hitem, tak? W ciągu tam tego pół roku obejrzało go 200 milionów osób, tak? No i to jest sporo. Ile zarobiło Rockstar na trailerze? Was nie interesowało was to nigdy? Nawet jakby tutaj bez reklam bo niektórzy mają tu premium, mają te reklamy, nie działają. To działa tak ogólnie, że wtedy jakieś tam grosze idą z tej puli tego, wydajecie tam powiedzmy 20 zł, 23 zł na YouTube Premium. Wiem, że są inne metody, ale powiedzmy tak normalnie, jakbyście chcieli kupić legalnie, tak? <laughs> Wtedy też twórca zarabia na tym, bo idzie do tej puli tego YouTube Premium, a nie z reklam, które się wyświetlają, bo jakby użytkownicy Premium nie mają reklam, nie? Nie wiem, musiałem wam panel administracyjny pokazać, jak to wygląda ze strony twórcy. No macie po prostu przychód z reklam YouTube zwykłe, YouTube Premium, nie? No i ci użytkownicy generują większe przychody niż tradycyjne reklamy, ponieważ monetyzacja opiera się na czasie oglądania filmu, tak jakby. No tutaj jakby w Polsce za mało jest użytkowników gdzieś YouTube Premium, żeby wam to dokładnie określić, ale gdzieś tam podano, że sam zwiastun jakby z samych reklam i tego YouTube Premium przyniósł zysk. Zysk wygenerował z tych reklam, powiedzmy, tak, YouTube Premium, YouTube zwykłego 971 tysięcy dolarów dla Rockstara za jakieś tam 200 tysięcy viewersów. I to tak by to jeszcze trzeba to brać pod uwagę, że nie każde 1000 wyświetleń jest generowanych jako $1, bo czy tam jakieś ileś x dolarów, bo na przykład CPM jest dużo większy w Ameryce, czy tam powiedzmy w Niemczech, czy gdzieś we Francji. No ale na pewno jest to spora suma. <laughs> Milion zysków z reklamy, tak? I to reklamy trailera, który powiedzmy Rockstar pewnie ma swoich ludzi, którzy to robią, bo one nie ogólnie dobre trailery robią, mi się wydaje, bardzo fajne te zwiastuny tych wszystkich swoich elementów do gier. No i Milion zarobić na samej reklamie gry to też spoko opcja. No i pewnie ten milion potem mogą wydać na jakieś inne promowanie swoich gier. Zresztą to jest taka duża marka, że to w sumie chyba nie jest aż takiego dużego znaczenia dla nich ten YouTube, także... A pewnie ciągle zarabia jeszcze, nie? Także im się bardzo, bardzo opłaca to pokazywać te minutowe filmiki, które gdzieś tam zarabiają sporo kasy. Kurczę, zazdrość tylko i wyłącznie. I podczas jeszcze jednego z wywiadów, to też jakby temat dość fajny mi się wydaje, komentarz dyrektora naczelnego, czy generalnego Take-Two Interactive Straussa Zelnicka na temat kontynuacji GTA 6, czy zobaczymy GTA 7. Wiem, że temat dość abstrakcyjny, bo jeszcze szóstki nie zobaczyliśmy, ale on tam dzisiaj powiedział ten temat, także poruszmy ten temat. Zelnick powiedział, że chodzi wam o GTA 7, sugerując, że franczyza ma dalszą przyszłość i Rockstar nie zamierza gdzieś tam pozostawać w miejscu. Wiemy, że ten czas między piątką a szóstką no jest spory. Zelnick również wspomniał, że ambicje Rockstara w tworzeniu gier są bardzo duże i firma, opierając się na wnioskach zdobytych z GTA Online, chce jakby koncentrować się w poszerzaniu i ulepszaniu tego doświadczenia, czyli GTA 6 Online, co wskazuje na to, że ewolucja na pewno będzie i będziemy widzieć coraz lepsze treści, jeżeli chodzi o multiplayer. I zdaniem Zelnicka ogólnie sam Rockstar nie stoi w miejscu w ostatnich latach. Oprócz tego, że mają te GTA Online, które tam ciągle, ciągle rozwijają, firma wypuściła Red Dead Redemption 2, demonstrując swoją zdolność do tworzenia ogromnej zawartości wysokiej jakości. I tutaj transformacja Rockstara ze studia skupionego na najwyższych wydaniach, na najważniejszych grach, jakie wystają, kurczę, teraz nie umiem wysłowić, gier, które gdzieś tam pokazują jakość, to jest ten cel, który on chce osiągać i on nie zaprzecza, że firma będzie dalej się rozwijała w kierunku tego, żeby zobaczyć następną odsłonę GTA i w jego przypadku będzie to niecałe 12 lat od premiery szóstki, czyli zakładając, że zobaczymy w 2037 GTA 7 najpóźniej. Dość ciekawe, tu dość odważne gdzieś tam powiedzenie. No fajnie by było. Fajnie by było zobaczyć za 12 lat po premierze kolejną część, tak dobrą jak poprzednie. Co prawda wiemy, że między na przykład czwórką a piątką było mniej, między, no ogólnie między pozostałymi GTA było powiedzmy 2, 3, 4 lata różnicy maksymalnie, a nie 10, 12, 13. No ale i tak fajnie. A tak gdybając sobie to, biorąc pod uwagę, że Los Santos to Los Angeles GTA 5, Vice City Miami w GTA 6, to prawdopodobnie GTA 7 to będzie Las Venturas albo San Fierro, czyli Las Vegas albo San Francisco. No ale to takie gdzieś ciekawostka, smaczek po prostu, <laughs> gdzie możemy zobaczyć GTA 7, także schodzimy na ziemię. Wracając oczywiście do sekcji komentarzy poprzedniego odcinka, to oczywiście pan Fierro zostawił nam spory komentarz, który ci tam odpowiada na wszystkie nasze wątpliwości poprzedniego odcinka.
I aby gdzieś najlepiej to zrozumieć, to polecam wam cofnąć się do tego odcinka i zobaczyć, bo <laughs> zamiast tego odcinka mógłbym ten komentarz poruszyć cały i by w sumie to był dobry odcinek. Dziękuję za te wspaniałe komentarze. Czytam oczywiście i gdzieś tam analizuję je do przyszłej wiedzy w odcinkach. I komentarz, do którego chciałem się odnieść, to jest od Michu XYZ. To, co powiedziałeś, wystarczyło wytłumaczyć jako brak zapowiedzi nie zaprzecza produkcji XD. No okej, tak mogło być w sumie. I dlatego powstają wersje na PS5 i Xboxa jako pierwsze, ponieważ hajs pod stołem się musi zgadzać, aby ludzie kupowali Xbox i PlayStation, a tylko też dlatego, że wersje te są prostsze optymalizacji, stoją na docelowe tam układy graficzne, procesory i RAM. Czyli chodzi o to, że konsola PlayStation 5 nie ma opcji, że będzie z inną kartą, czy innym procesorem, innym RAM-em, inną ilością i tak dalej. Jakby te, nawet patrząc na to, że Xbox i PlayStation 5 są mega do siebie podobno, to mamy optymalizację powiedzmy na 4 urządzenia, na 3. Xboxa Series XS to mamy 2 i PlayStation 5. Potem wyjdzie pewnie PlayStation 5 Pro, no to gdzieś tam no 4, zoptymalizować grę pod 4 układy, ale jak on sam tu pisze, optymalizacja w PC jest bardzo dużo gdzieś tam trudniejsza, ponieważ trzeba pod uwagę wziąć tysiące, jak nie miliony kombinacji GPU, CPU, RAM, do tego same karty mają inne technologie, Nvidia, AMD, Intel, każda gdzieś tam ma swoje jakieś te technologie notują, no i chcesz zobaczyć grę, która wyszła za jednym razem na wszystkie platformy, to Cyberpunk, paczka klapa. Także no naprawdę ma gdzieś rację w tym przypadku i chyba lepiej poczekać, żeby nie było błędu Cyberpunka, to też mówiłem paręnaście razy, żeby gdzieś tam tak nie robić. Też powiem komentarz, że 2 lata od premiery na PC to jest duże. No wydaje mi się, że to bardzo realna data, no ale mogę się mylić. Może to być rok, może to być 2, może to być 3. Ja obstawiam rok albo 2, coś pomiędzy 1,5 lub niecałe 2 lata. To była fajna data. No i tam gdzieś też był komentarz o tym na temat tego, że aby gdzieś tam GTA 6 nie poszło za bardzo, tak jak Watch Dogs 2, które były całe social media, które to było bez sensu nagrywanie relacji, wrzucanie zdjęcia social media, gdzieś tam zbieranie ocen jest słabe, bezsensowne, niepotrzebne. Fajnie by było, jakby Rockstar poszedł gdzieś tam w kierunku tego, żeby to było, ale nie było to aż tak istotne, żeby to nie zaburzało tej gry. Taki dodatek, taki smaczek dla graczy, tak? No i też, że Bad Company 2 zostało wyłączone w tamtym roku i nie można gry kupić, to tak, to też tak faktycznie było. No. Także to było tyle w tym odcineczku. Myślę, że zobaczymy kolejny już za tydzień, za co Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcineczku za tydzień. Oczywiście zapraszam na moje social media, które macie w opisie, na naszego Discorda ekipowego, gdzie możecie z nami pogadać, pograć, popisać, wysłać jakieś linki, newsy i tak dalej. Oczywiście mamy też ekipę w GTA Online, także też zachęcam dołączyć, aby z nami pograć. Ja ostatnio mniej gram, ale chcę ponagrywać trochę nowych klipów do odcinku, bo wiem, że one są mega stare Ale ja też niestety no nie mam aż tyle czasu i nawet chęci, bo GTA w sumie nic nowego nie wyszło. Ma być tam teraz ten całe letnie DLC, gdzie tam będzie ta policja i tak dalej. O tym nie mówiłem w sumie w odcinku, nie wiem, czy to było aż tak istotne. Może zrobimy jakiś o tym odcineczek na tygodniu albo w przyszłym tygodniu, ale to i tak już było jakiś czas temu, także mi się wydaje, że bez sensu. Cóż, dzięki za uwagę, był z wami Siejson, do następnego. Cześć. Oczywiście sekcja komentarzy jest wasza, jak macie jakieś pytania, stwierdzenia, uwagi, to piszcie. Chętnie poczytam.